Witam na kanale Planszowo, gdzie po planszówkę odcinek poświęcony wydawnictwu i sklepu Galakta. Słuchajcie, Galakta ma swoją własną stronę internetową, na którą możemy wejść tutaj właśnie i ją sobie widzimy i możemy zobaczyć, co też takiego ciekawego mają. Jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze, to zapraszam na mój film pod tytułem Wieści planszowe. Poświęciłem go Galakcie, omawiałem tam właśnie między innymi Ślimaki, epickie Cthulhu, mówiłem o dodruku Pamira, mojego miasta, o Fateforge'u i Czuchanie. Także dodatek do gry fabularnej Mutant jest zapowiedziany. Część tych rzeczy pojawi się w listopadzie, część pojawi się w grudniu. Zresztą tutaj macie wszystko rozpisane. Natomiast jak sobie wejdziecie też na tą stronę właśnie tutaj Galakty, to jeżeli po pierwsze warto się zapisać rzeczywiście zawsze na newsletter Galakty. I ja może sobie, nie mogę zrobić tego, musiałbym wyłączyć zabezpieczenia pewnie, nie? Jest też ich profil na Facebooku, jest kontakt na maila, jest strona na YouTubie oraz strona na Instagramie. Zachęcam do śledzenia ich. Mam oczywiście kontakt, tutaj różne formy kontaktu. Mamy linka do sklepu, za chwilę do tego przejdziemy. Jeżeli chodzi o plany wydawnicze, to możemy sobie tutaj otworzyć i tak, na przyszły rok zapowiedziane zostały Cyklady i będą miały tryb solo, więc to brzmi bardzo interesująco. Czuchan już do nas jedzie i w grudniu będzie w sprzedaży. Bestia też jest przewidziana na połowę 2000, na pierwszą połowę 2025 roku. Z Paxów dojdzie Pax Hispanica, jest też Altain, kolejny małe epickie dinozaury będą, prawda? Natomiast tutaj z tego Zatoka Kupców, kurczę, nie mam niestety tej gry, było kilka części jej, sporo dodatków. Znaczy to jest taka typowa kickstarterówka, że kurczę, jest podstawka i właściwie żeby grać sensownie trzeba mieć właśnie te dodatki. Tu wyszedł kolejny.
Ale bardzo fajna gra, chociaż trudna do wytłumaczenia, bo bardzo mocno asymetryczna. Stongesta, to by mnie troszkę interesowało. Gra taka cywilizacyjna. Kolejne dwa exity będą. Lot w nieznane i Mroczny Cmentarz. Ślimaki są już w przedsprzedaży, można ich nabywać. I kolejna rzecz, Wojna o pierścień, gra karciana, prawda? Tutaj Fire and Sword, ogień i miecz, tak? Czyli rozumiem, że po angielsku. Jeżeli chodzi o ich plany dotyczące dodruków, no to już wiemy na pewno, że tak, do Katana są dodruki. John Company, druga edycja, bardzo fajna gra i kurczę, bardzo droga niestety, ale bardzo bym chciał ją mieć, a przynajmniej zagrać. Pax Pamir to samo i tutaj już można zamawiać sobie, bo dodruk będzie lada chwila. Dodruki do Arkham Horror, do Rebelii, dodruk będzie do Pax Renaissance'u, dodruk będzie robiony w przyszłym roku, będzie Wojna w Krainie Czarów, bardzo dobrze się przyjęła i zniknęła z półek. Natomiast teraz tak, jak sobie tutaj otworzymy zakładkę gry, to mamy tak, mamy LCG, mamy gry fabularne, Obcy oraz Mutant, mamy gry figurkowe, mamy kolekcjonerskie, jest też druk na żądanie, ale my sobie otworzymy planszową, jakby najbardziej nas tutaj interesuje. I teraz co ciekawego mają. Adel, bardzo fajna misja w kosmosie. Co jeszcze? Anioł Śmierci. Kurczę, szkoda, że tą grę można kupić już tylko w drugim obiegu. Znaczy podstawka jest, ale dodatki niestety można kupić za potężne pieniądze. Po prostu. Bohaterowie Tenefiru. Szkoda, że tego nie ma dodatku. Mam to, ale nie ma niestety dodatku. Jest cywilizacja. One nie mają wariantu solo, więc no. Galakta wydawała Descent. To jest Descent 2, prawda? Teraz jest Descent 3. To też za potężne pieniądze chodzi w drugim obiegu po prostu i niestety jest nie do nabycia. Dzikie Serengeti udało mi się gdzieś tam zdobyć z drugiej ręki. Fallout też niestety przepadło chyba już licencję i nie ma co liczyć na jakiekolwiek dodruki, więc pozostaje szukać kompletu. A właśnie tylko w komplecie ma sens ta gra w drugim obiegu. Discover, Nieznane Lądy. To jest ciekawa gierka, dlatego że każdy egzemplarz jest trochę inny i nigdy nie wiemy do końca, co sobie kupimy. I Kajona wydali. Ja do Ikajona sobie sprowadziłem od bezpośrednio wydawcy wariant solo. I Kajon łączy się też z Mytheą. Można grać z każdą. Do Mythei mam tryb solo. Mythę i Kajon można. Ale właśnie oni wydali, zamierzają to wydać po polsku, wydali, bo ja mam to, znaczy nie, mam to po polsku, nie?
Ja mam to po polsku, są nawet pliki do pobrania. Właśnie, o, dzięki temu będzie można sobie ten... Musimy kiedyś sięgnąć po to. Ciekawostką Ikajona i Mythei jest to, że tak, no, standardowo ta gra jest od 2 do 4 czy do 5 osób. Natomiast jak się te gry obydwie połączy jako jedną grę, to one działają na zasadzie, że pojawia się wariant solo. Można grać po prostu jednego. Natomiast każda z nich ma wariant solo i w tej chwili już mam. John Company, tego nie mam i to jest bardzo fajna gierka. Takie przynajmniej miałem o niej informacje. Teraz tak, słuchamy to. Lacrimosa, czyli msza żałobna Mozarta. No też gierka się pojawiła, zniknęła, jest tylko w drugim obiegu w tej chwili. Machina Arcana mam kompletną, gdzieś tam w drugim obiegu zdobyłem. Mam małe epickie podziemia i jeszcze coś mam. Nie wiem, czy właśnie nie małe epickie galaktyki przypadkiem po prostu. Jakąś taką bardzo dawno wydaną. Miasta Luny mam gdzieś tutaj chyba nawet z tyłu za mną była na wystawce jakiś czas. Czerwona Planeta, misja Czerwona Planeta. Tego nie mam, kurczę. A to w sumie bym zagrał, nie? I Mityczny Wiatr. Bardzo fajna, bardzo ciekawa, innowacyjna gierka. Moje miasto dostałem w prezencie od przyjaciela. Moje miasto kościane. Mam wersję niemiecką. Gdyby ktoś chciał, miał wersję polską, byłbym wdzięczny za kontakt. Chciałbym dostać zdjęcia, albo najlepiej jeszcze ksero niektórych planszetek po prostu, żeby nie musieć się męczyć z tłumaczeniem z języka niemieckiego. Moje miasto i moja wyspa, autorem jest Rainer Knizia, także marka sama w sobie. Teraz tak, o Oltre słyszałem bardzo dużych, fajnych rzeczy i sobie gdzieś tutaj na OLX-ie czekam na jakąś taką bardzo, bardzo dobrą okazję. No Pax Pamir właśnie się wznowił, ale z Paxów jeszcze jest Pax Viking, Pax Renaissance. Jest oczywiście cała duża seria Posiadłości Szaleństwa. Jest też Psi Park, jest bardzo fajny, taka dosyć, dosyć ciekawa rzecz. Rune Age'a chyba mam. Relikty Ludzkości, no to już właśnie się pojawia, wrzucam materiały. Bardzo trudna gra strategiczna, naprawdę taka, znaczy trudna w sensie, że ryjebanie. Rauchę miałem, w Rauchę grałem w ramach poczty planszówkowej, za co bardzo dziękuję, za to, że mogłem w to sobie zagrać i macie recenzję, macie rozgrywkę. Roundbanda trzecią edycję mam wraz ze wszystkimi dodatkami. Musimy to kiedyś usiąść i sobie ograć. Co jeszcze tutaj mamy? No, Sword and Sorcery, to nie wiem, to kiedyś, może w przyszłym roku i to raczej nieprędko, do tej gry sobie siądziemy na spokojnie. To jest świetna gra, gra trudna.
Bardzo wciągająca i no, wyszły tam 3 dodatki duże, trochę małych i tak dalej. Nie mam wszystkiego, ale mam całkiem sporo. Szczurołapa mam i mam do Szczurołapa też figureczki. Musimy do tego wrócić po prostu. Tam jest sporo różnych misji. I jeszcze raz sobie to nagrać. Znaczy, zanim powstał kanał, to próbowałem między innymi to nagrywać, ale gdzieś te pliki były na tyle kiepskie, że po prostu poszły jednak do kosza. Station Fail. Nowiutka, świeża gra, niedawno miała premierę. I też myślę, że dość ciepło została przyjęta. Oczywiście no, tutaj mamy różne odmiany talizmana. Teraz tak, co my tutaj jeszcze interesujemy? Nie o wszystkich rzeczach mówię, bo nie wszystko mnie interesuje. This War of Mine. Tu mam ze wszystkimi dodatkami. Mam, troszeczkę mam, muszę sobie przejrzeć dokładniej, pewne rzeczy wystawić na sprzedaż. Mam, pewne rzeczy mi się dublują po prostu i chciałbym się pozbyć. Tidal Blades, kurczę, też szukam w jakiejś naprawdę bardzo takiej fajnej, niskiej cenie. Trudwang, no kurczę, w to bym zagrał, ale no nie stać mnie po prostu ten. Do Twilight Imperium to jest potężna gra na bardzo, bardzo wiele godzin, ale jest nieoficjalny wariant solo. Kurczę, chętnie bym sobie w wariancie solo spróbował. Warhammer Quest to też chyba gdzieś mam. Wieczną Zimę, tu mam chyba komplet już, udało mi się stopniowo zgromadzić. West Knighta mam, może kiedyś będę miał możliwość, żeby wymienić podstawkę na tą podstawkę kickstarterową. Wiek Cudów, taka ciekawa gierka dosyć. Wioska też bardzo fajnie w to się gra i bardzo przyjemna rzecz. Co my jeszcze mamy? Niedawno udało mi się dostałem niedawno Wojnę Nemo, więc to czeka sobie w poczekalni. Muszę też przegrzebać internet, tam na BGG trochę jest plików, zobaczyć, czy coś z nich sobie przypadkiem nie wydrukuję. Zatoka Kupców, no mówię, tutaj jest tego sporo, ale niestety nie da się tego już kupić i tak dalej. Dobra, zobaczcie, tu mam archiwum też, więc zajrzymy sobie. Jestem ciekaw do tego archiwum. Co my tutaj mamy? Gry, które wydali, a już nie ma ich w sprzedaży i nie będzie, tak? Czy po tytułach Filary Ziemi, ale Filary Ziemi warto się zainteresować, tylko są dwie wersje, jakby karciana, średniaczek i taka zwykła pudełkowa. I ta pudełkowa jest bardzo fajna. Podobno bardzo fajną grą też jest Gears of War. Piotrek z Troll Gamesa o tym dobrze się powiadał.
Legendy Krainy Andor, do tego jest książka. Chętnie bym, kurczę, sięgnął po książkę, poczytał. Ona nie ma niestety wariantu solo, a szkoda, bo wtedy bym też chętnie pograł. I co tu mamy? Posiadłość Szaleństwa, to jest ta pierwsza edycja. Roundbound druga edycja. <laughs> Świat bez końca, to też Ken Follett. Tutaj XCOM, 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 XCOM też już nie do zdobycia, jedynie gdzieś tam w drugim obiegu. Troszeczkę tych gier takich różnych ciekawych jest. Dobra, przejdźmy sobie do sklepu. Ejku, nie wziąłem sobie nic do picia. Nie wziąłem sobie nic do picia. Muszę na chwilkę odejść, zaraz wracam. Momencik. Muszę koniecznie sobie sięgnąć po picie. Mam tu napój, więc ten, bo zaschło mi w gardle mocno. Ok. Tu jak postawię, to nie będzie przeszkadzać. Dobrze. Galakta już ogłosiła Black Week. Czarny weekend, tak? Na Facebooku. Tak mi się przewinęło jakoś. Nie widzę tego tutaj za bardzo w tych. Patrzę teraz. Mają gry dla dzieci, z książki, mini dodatki, gry uszkodzone i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Słuchajcie, tak wygląda ich strona internetowa. I teraz sobie przesunę. W ogóle firma jest z Krakowa. Jak ktoś mieszka w Krakowie, to ma blisko. Pytanie, czy mają sklep stacjonarny? Nie, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy tylko wszystko wysyłkowo można kupić. Po prostu. O, ale zobaczcie, Sword and Sorcery, bo tutaj niektórych rzeczy nie mam, nie? I chętnie bym sobie dokupił, ale tak. Czy jest coś dostępnego? Nie. No właśnie to jest to, że są wyszarzone ceny, ok, i nie da się w to kliknąć, więc od razu wiadomo, że nic nie ma. Tego Tristana to chyba mam. Gdzieś tam był dołączony. Ogólnie rzecz biorąc, te postaci wszystkie, większość tych postaci mam. Nie mam wszystkich po prostu tych małych dodatków. Mam na pewno talerze, mam na pewno nadejście mroku i mam też tajemny portal, no i oczywiście podstawka, prawda? Podstawka, natomiast nie mam tych dodatkowych woreczków, monet, kości by się na pewno przydały. Tutaj są też plastikowe drzwi i inne akcesoria. No szkoda, pewnych rzeczy nie mam po prostu. Dobra, słuchajcie, promocje. O filmie Galakta też znajdziecie sobie film w wieściach planszówkowych, opowiadałem właśnie o tym, co jest już w tej chwili w przesprzedażach. Natomiast w promocji Filary Ziemi, właśnie gra karciana, to tak no Nieszczególnie. Bardzo polecam Bohaterowie Teneferu. To jest bardzo fajna gierka. Grałem też u mnie w klubie planszówkowym. Bardzo, bardzo się podobała. Żałuję, że nie ma dodatku. Fate Forge to jest nowość. Promocja na nowość tutaj jest. No, wydawali, jak widać, grę o Tron. Jeżeli ktoś jest fanem tej gry, no to na pewno znajdzie tutaj sobie różne ciekawe, ciekawe rzeczy. Moje miasto, gra kościana, to jest właśnie robiony do drugiego. Lada chwila będzie w sklepie. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego w tych promocjach? Aż 5 stron jest, więc całkiem, całkiem sporo w tym sklepie można sobie znaleźć. Ślimaki. To jest taka polska lepsza wersja Wormsów. I Gram Tadam robił bodajże porównania, pokazywał właśnie, w czym ślimaki są lepsze jednak i tak dalej. I to porównywanie zdecydowanie ślimaki wygrywają względem Wormsów. A jeżeli ktoś grał właśnie w Wormsy komputerowo, no to na pewno jest to coś, do czego nostalgia nas ciągnie, prawda? Co my tu jeszcze mamy? Dobra, to jest wszystko, tak? Zajrzyjmy sobie do książek. Co oni tutaj mają? Tu mają książki, ale po angielsku widzę jakieś. Zamówienia specjalne, co to takiego jest? Zamówienie specjalne dokonane po... Dobra, to coś tam... Nie będziemy w to wchodzić. Dobra, gry dla dzieci mają też jakieś. Zobaczmy, mają Kotokrywcy, Psi Park, prawda? Psi Park jest bardzo fajną rzeczą. Szczególnie jak ktoś ma ten Andor Junior, właśnie dla dzieciaków warto sobie zakupić, zagrać, ale też może dzieciaki wciągnąć właśnie w książki, czy same będą czytać, czy po prostu usiąść i poczytać z nimi. Galakta ma zakładkę gry uszkodzone. Zawsze warto sobie zaglądać. To jest akurat pusta, ale warto do tego zaglądać, dlatego że po prostu można tam znaleźć różnego rodzaju rzeczy, które będą tańsze po prostu. Imprezy i turnieje też zakładka jest pusta. Dobra, co my tu mamy? Akcesoria, jak sobie rozwiniemy, to sprzedają koszulki, kości, maty, monety i inne. <clears throat> Przejrzyjmy sobie te inne, no to co to są? To są jakieś tam podstawki do X-Winga. A maty? Jakie maty mają w ofercie? Maty mają takie bardziej ogólne po prostu, nie? Nie ma ten, chociaż no tu do Horror Arkham, prawda, jest też mata dedykowana do gry. Dobra, kości jakieś fajne, czy takie standardowe? Nie, kości specjalne do Star Warsa, prawda, więc dedykowane po prostu tutaj można sobie osobno kupić. Mają oczywiście gry figurkowe, jak sobie rozwiniemy, to mają tutaj Star Warsów i Star Warsy Armadę i X-Winga. Mają gry fabularne, Obcego i Mutanta. Mają gry karciane, mają LCG, mają Star Wars Przeznaczenie, Wojna o Pierścień, gra karciana. No a nas to, co najbardziej interesuje, to są gry Gry planszowe i tego, jak widać, jest całkiem, całkiem dużo. Po prostu, więc jest sobie w czym wybierać po prostu. Oczywiście nie wszystko jest niestety dostępne, ale jak widzicie, Galakta naprawdę sporo tych rzeczy sobie wydała. I no, zastanawia mnie po prostu, momencik. Mianowicie zastanawia mnie tutaj, bo tu nigdzie nie widzę ten. Aha, bo oni dopiero zapowiedzieli, że to będzie. Zapowiedzieli, że dopiero będzie. Jak wejdziemy sobie na Facebooka, prawda, to jest tak, aktualizacja planów, prawda, i tu jest Black Weeks i to jest informacja o tym, że w piątek zacznie się Black Weeks i będą obniżki nawet do 75%, więc jest to moment, kiedy warto będzie zajrzeć. Będą uczestniczyli też w festiwalu Allegramy. I no mówię, tutaj kurczę, zobaczcie, ślimaki, bardzo, bardzo fajna rzecz i no, gdzie można w ogóle te gry obejrzeć, prawda? I tak dalej, i tak dalej, więc jest to bardzo interesujący sklep po prostu, nie? Ogólnie rzecz biorąc. Natomiast no, jestem ciekaw tych obniżek, co będzie można kupić, co takiego będzie można dostać i no i po prostu dokąd może coś ciekawego uda się właśnie zdobyć. Tu są, zobaczcie, jeżeli ktoś interesuje się Exitami, ja się troszeczkę zaczynam zastanawiać nad Exitami. Tu są gry takie, zobaczcie, gry są naprawdę w bardzo fajnych cenach. Nie wszystkie są dostępne, więc część z nich będzie trzeba szukać już w drugim obiegu, ale to są gry, które są naprawdę w dobrych cenach. Czy ja skupowałem coś w Galakcie? Chyba akurat nic nie wysyłałem. Jeżeli chodzi o wysyłkę, no to to jest albo paczkomat, albo kurier, prawda? Wysyłałem GLS-em. Ja akurat GLS-a nie lubię, o, mam tu z nimi na pieńku po prostu. O 300 zł wysyłka jest gratis, natomiast odbiór osobisty, czyli mają jakiś, rozumiem, że mają jakiś sklep właśnie w Krakowie stacjonarny też po prostu. Miejsce, gdzie można sobie dostać. Jeżeli chodzi o płatności, to standardowo można czy przelew na konto, czy po prostu elektroniczne płatności robić z tym. Z tym we wszystkich sklepach tutaj nie ma problemu. Jest telefon też do nich, jeżeli potrzebujemy. Bardzo sympatyczni są, jeżeli chodzi o kontakt i tak dalej. Tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń po prostu. I dlatego polecam ich sklep. Oczywiście te gry ich można też kupić w innych sklepach planszówkowych, no ale można również kupić ich tutaj od wydawcy.
Dobra, słuchajcie, to będę kończył. Zachęcam Was do zajrzenia, do sprawdzenia tego sklepu, szczególnie, że lada moment pojawią się pierwsze już promocje. I troszeczkę za późno biorę się za nagrywanie tych filmów o sklepach planszówkowych, ale przynajmniej te najważniejsze sklepy mam nadzieję, że uda mi się tutaj przejść i Wam pokazać, dzięki czemu będziecie mogli po prostu zobaczyć co i jak i się zdecydować, gdzie kupić. Piszcie, jakie macie gry od Galakty, czy kupujecie od nich w sklepie, a może kupujecie gry od Galakty bezpośrednio na eventach też. Jeżeli tak, to dajcie znać po prostu, nie? Dziękuję bardzo, pozdrawiam i zapraszam na inne moje filmy.